Hola, hola amigos, witam Was w pięknym miasteczku Taxco. Cudowne miasto, magiczne. Zauważcie tutaj atmosferka na głównym placu tego malutkiego miasteczka. Jak to w miasteczkach meksykańskich, oczywiście połowa narodu karmi drugą połowę, więc nawet pomimo tego, że mamy jakieś tutaj czasy covidowe, no to jakieś stoiska z przekąskami są. Ja sam jestem teraz właśnie na balkoniku bardzo fajnej, mojej ulubionej restauracyjki o nazwie Atrio. Nie dość, że fajny widok, to jeszcze bardzo, bardzo smaczne jedzenie. Widzę, że tutaj też gdzieś w pobliżu kręci się moja grupa, którą właśnie przywiozłem, no bo Meksyk jest krajem, który jest całkowicie otwarty na turystów i można tutaj bez problemu podróżować. No a też zauważcie, pełno rzemiosła. Jest to miasteczko takie typowo turystyczne, więc oczywiście mieszkańcy się głównie zajmują wytwarzaniem różnego rodzaju wyrobów, które później sprzedaje się turystom, przede wszystkim swoim, krajowym, ale też turystom zagranicznym, których no może w tym roku jest trochę mniej. Tutaj zauważcie też, jeden z symboli Taxco są garbusy. Garbusy, które funkcjonują jako taksówki, one wjadą wszędzie. To jest taka fajna sprawa, że te garbusy, konstrukcje bardzo stare, są idealnie dopasowane, można powiedzieć, do tutejszych warunków. Jak powiedziałem, sobie siedzę teraz właśnie w mojej ulubionej restauracyjce. Restauracyjka jest naprawdę bardzo fajna, nazywa się Atrio. Fantastyczne miejsce, bardzo dobra obsługa, bardzo dobre jedzenie. Mają tak zwane menu del dia, czyli taki zestaw dnia. I to zazwyczaj polega na wyborze jednej z trzech, czterech jakichś zupek, gdzie no najlepszą jest zupa z soczewicy albo zupka tak zwana aztecka, fantastyczne. No i na drugie jakieś danie. No to kosztuje akurat w tej restauracji dość dużo jak na Meksyk, bo jakieś 40 zł. Generalnie te takie lepsze restauracje meksykańskie to mniej więcej tak od 30 do 50 zł trzeba zapłacić za obiadzik. No miejsce bardzo fajne, fajne jedzenie w fajnym otoczeniu tego pięknego miasteczka.